Robię, że taka no, że stoimy. Dobra.
No, stoimy tutaj, żeby złożyć papiery.
Idziemy złożyć papiery.
Chyba jest oblegana z tego względu, że musi być dobra.
A tutaj, a pani co tutaj robi?
Proszę pani, zobaczyłam kolejkę, więc stanęłam. Nie wiem, co tutaj się dzieje.
Stoimy, chcemy się dostać na WSL. No, to są najlepsze studia logistyczne w Polsce.
WSL oferuje najlepsze studia, oferuje także zdobywanie doświadczenia w prestiżowych firmach. Jest to dla mnie bardzo ważne.
Można być spedytorem, logistykiem, wszystko można, kariera czeka.
Dlaczego dziewczyna się interesuje logistyką?
Wydaje się to być bardzo ciekawy zawód.
Już jestem po studiach, więc ja już właściwie niepotrzebnie stanęłam, ale miło mi się spotkałam Bardzo.
Miło nam.